Cześć, Łukasz tutaj z firmy Malusaka w Japonii i chciałem Wam przedstawić jeszcze jednego Mercedesa serii G. Tutaj w tym przypadku mowa jest o G320. Nie wiem dokładnie z którego roku, chyba 99 albo 2000, dość stare auto z dość pokaźnym przebiegiem. Na karcie aukcyjnej, jak i na liczniku ma napisane 70 parę tysięcy, ale licznik był wymieniany, na co jest pełna dokumentacja. Samochód ma na chwilę obecną coś koło 170 tysięcy kilometrów przejechane. Jest rzeźbiony, jak widzicie sami, poszerzone błotniki, cały pakiet AMG jest rzucony po prostu na niego, a jest to zwykła 320 z tym lepszym 3,2 litra silnikiem, który na dodatek jeszcze fajnie brzmi. Ten model, ten egzemplarz także jest kupiony dla klienta, który potrzebuje samochodu do jazdy w terenie. Dlatego mamy dwie sztuki tego typu pojazdów. Na chwilę obecną mu się na liście zamówienia i byliśmy w stanie zrealizować to zamówienie. Ten dodatkowo ma troszeczkę wiszącą podsufitkę w porównaniu do tego złotego, ale cena tutaj też była wyśmienita, bo samochód, no, ze względu na stan, jaki jest opisany na karcie oraz ocenę niską, był gdzieś coś koło 1,1 miliona, 1,2 miliona jenów, co jest, no, znowu jak na G cholernie niską kwotą, ponieważ ja jestem przyzwyczajony do kupowania takich samochodów w granicach 3 milionów, czyli ponad dwa razy, prawie dwa razy tyle. Silnik wygląda jak wygląda, tutaj troszeczkę uszczelka już się poddaje, pod nie głowicą, tylko pod tym, no, pod zaworami. Także to będzie do ogarnięcia. Robert się zajmie tym już na miejscu w Polsce. Delikatne zaczątki rdzy. Pod spodem nie wygląda to dużo gorzej. Za chwilę zobaczycie. Także dla waszej informacji, co można kupić budżetowo. Tutaj też moim zdaniem mieliśmy bardzo dużo szczęścia, jeżeli chodzi o zakup tego samochodu, bo moim zdaniem ten samochód, no może nie 1.2, ale 1.4, 1.5 byłby warty. No na szczęście nie było zainteresowanych, a sprzedanie takiego samochodu jest dość trudne tutaj na rynku japońskim, ponieważ no ciężko wysłać to do Europy, jeżeli się dokładnie nie zobaczyło tego, co się wcześniej kupuje, i kupując samej karty aukcyjnej jest też ciężko ocenić, czy w ogóle warto, czy ty jako odbiorca jesteś w ogóle zainteresowany tym pojazdem, no bo ocena 3,5, no to wiadomo, takie 3 plus z matmy to nic wielkiego, jakby nie patrzeć, nie?
Macie teraz okazję sami ocenić, co 3,5 w rzeczywistości może wam dać, za jakie pieniądze. Także tutaj koszty naprawy, nie wiem, 3000 podklejenie tej podsufitki. Tutaj to nie wygląda najgorzej, dużych zacieków rdzy nie ma, czyli 3000. Lakierowanie, no nie wiem, zderzak może z 500 zł. Błotnik tutaj, drugie tyle to jest 1500, 3, 4, powiedzmy 5000, no 6000. Z tym wszystkim i tą stroną. Nawet niech kosztuje 10 tysięcy samochód z transportem w Polsce za 70-80 tysięcy złotych, więc wydaje mi się, że auto warte jakieś 150-160 na rynku polskim za połowę ceny może być dość ciekawym atutem, żeby pokazać sąsiadowi oczywiście. Na szczęście osoba sprzedająca zamontowała wydech AMG, dzięki czemu brzmi ten samochód też w miarę fajnie. Więc dam wam też się chwilę nacieszyć. No i pozdrowienia dla Wąskiego. Poszło do odcinki. Sami zobaczcie, to jest 72 tysiące, ale licznik był wymieniany na nowy, także nie było palone w nim. To zaniża cenę i to drastycznie, bo nikt nie chce śmierdzących samochodów. Ten na szczęście za chwilę będzie poddany terapii ozonowej, więc i nieprzyjemne zapachy znikną z tego samochodu. Jak macie jakieś pytania, chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej, więcej szczegółów na jakikolwiek temat związany z samochodami w Japonii, ale także z samą Japonią, no to śmiało zadawajcie te pytania pod spodem. Nie zapomnijcie śledzić ten kanał, bo no, od czasu do czasu wrzucam też filmy takie z codziennego życia, z wypadów ze znajomymi, z rodziną. Także będziecie w stanie zobaczyć troszeczkę inną Japonię, bo mnie osobiście już nudzi Tokio. Jest fajne, jest wyśmienite, ale mnie już nudzi, bo jestem tam dość często, a osobiście preferuję przyrodę, także możecie to też troszeczkę tego zobaczyć. No i nie zapomnijcie komentować pod spodem, bo to jest też fajne. A tak jak już chyba wspomniałem na jednym albo dwóch innych filmach, jeżeli denerwują was reklamy, no to jest mi bardzo przykro z tego powodu, ale wszystko, co zarobimy z tych pieniędzy, pójdzie na złombol i dzieci, które mają troszeczkę mniej szczęścia niż nasze dzieci, będą miały choć odrobinkę z tego. Także oglądajcie, oglądajcie do końca i dzielcie się tymi informacjami. Do usłyszenia i pozdrawiam was serdecznie z Japonii.